No i będzie, i będziemy budować, budować, wszystko budować!
No, gramy Minecrafta. No dobra, będziemy wszystko budować.
I znikać takiego pana. No, takiego pana będziemy znikać.
Nieważne.
Ogó- ogólnie dzisiaj zbudujemy maszynę, żeby...
No.
O, ty mnie nagrywaj. O, patrz. E, czekaj. E, muszę wziąć blok. Jest to ten.
A skąd to nie jesteśmy na survival, to by cię capnęłem. Co ty kwarta robisz?
Czekaj.
Chwila, muszę wejść, potem mnie bijesz.
Ogólnie e, wbijajcie ten e, na kanał e, Mikusia.
No.
E, no.
Czyli mi... Czyli...
No powiedz, jak się nazywasz, bo ja nie pamiętam.
Ja się nazywam Mikołaj, a...
Nie, nie jak się nazywasz, tylko jak się nazywasz w YouTubie.
A na YouTube'a to, to wchodźcie na Miki to Leon, to tam będą filmy o Brawl Starsie.
No i ten, i e, ten, będzie fajny, będzie fajna e, ten, e, nie zabawa, tylko że, e, bo teraz zrobię, chcę zrobić coś śmiesznego.
Zabawa.
E, to to, to,
Jestem ciekawa, co ty robisz.
I idź przed, przed idź, idź przed. Dobra. Dzień dobry. W tym odcinku będziemy budować kapsułę, żeby chodzić w przeszłość i w, e, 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 jak się nazywało to? Ja nie pamiętam. E, i w przeszłość, przeszłość i przyszłość. Ogólnie to wbijajcie e, do Mikusia, to będzie fajna.
Wbijajcie do Miki, do Miki to Leo!
No.
Najlepszy film świata.
I teraz się zamieniamy. Teraz ty i ten i mów wszystko co ja. No.
Kapsuła czasu do budowania. Czy ktoś chce nam pomóc? Zostawcie lajka w górę nad tym odcinkiem.
No. Jedna łapka w górę równa się.
Hajs.
Jed... Nie, nie! I zepsułeś cały film, no nie! Jedna łapka w górę równa się jeden, jeden klocek w budowaniu kapsuły czasu.
Odcinek.
Dobra, bo zaczynamy budować, bo czas się...
Ej, wiesz co ja zrobię?
Tortilkę z
Pa.
Co?
warzywkami i mięskiem? Spróbuj.
A co to za kapsuła?
Mikołaj, ty
Pyk, pyk,
Co?
tortilkę zjesz?
Co?
pyk, pyk.
Tortilkę taką z warzywkami i mięsem?
Nie, nie.
Na pewno?
Nie.
Pyk, pyk, pyk.
Nie, nie jestem.
Pyk, pyk.
Gdzie to jest? Bo ja kompletnie nie wiem, gdzie to.
Dobra. Pyk, pyk.
Dobra, bio, a kurtek, o to chodzi.
Tu. E, tutaj musi być takie coś. E, Ej, idź sobie gdzieś indziej z tym. Ja tu buduję kapsułę czasu.
No ja też buduję kapsułę, dobra. Ja tu buduję
Kapsułę do endu.
kapsułę do
No. Eee, nie, eee, to.
Jestem ciekawa, czy mi się to uda.